Jestem Klaudia.
Nie pasujesz do nas.
Poruszam się na wózku. Ograniczają mnie bariery architektoniczne.
Odejdź, odejdź.
Ciągle szukam nowych możliwości rozwoju. Chcę być samodzielna. Chcę pracować. Jestem Mateusz. Wszyscy traktują mnie jak dziecko. Zasypują mnie przepisami i papierami.
Zejdź mi z oczu.
Lubię robić zdjęcia. Szybko się uczę. Jestem Martyna.
Nie pasujesz do nas.
Mam inny wygląd. Ludzie mnie unikają.
Zejdź mi z oczu.
Umiem opiekować się zwierzętami. Jesteśmy Fundacją Złota Rybka. Dostrzegamy problemy niepełnosprawnych. Dążymy do aktywizacji, edukacji, integracji społecznej oraz zawodowej naszych podopiecznych. Działaj z nami.
Ramię w ramię.